W Niemczech prawie wszystkie rekordy należą do niego. Goli w Bundeslidze trzysta sześćdziesiąt pięć, goli w jednym sezonie, tu zajmuje miejsca pierwsze, drugie i trzecie z dorobkiem czterdziestu, trzydziestu ośmiu i trzydziestu sześciu goli. Jeśli mowa o lidze, cztery razy strzelał w jednym meczu pięć goli, dziesięć razy cztery, aż osiemnaście razy trzy. Do niego należy też rekord goli w Bayernie, licząc wszystkie rozgrywki pięćset sześćdziesiąt trzy. Jego rekord goli w reprezentacji Niemiec przebił dopiero Miroslav Klose. Zdobył siedemdziesiąt jeden bramek, ale potrzebował do tego stu trzydziestu siedmiu meczów. Müller sześćdziesiąt osiem goli strzelił w zaledwie sześćdziesięciu dwóch spotkaniach. Z Bayernem zdobył absolutnie wszystko. Cztery Mistrzostwa Niemiec, trzy Puchary Mistrzów. Strzelał gole w dwóch finałach tych rozgrywek, z Atletico dwa i z Leeds. Do tego Puchar Zdobywców Pucharów. W reprezentacji też komplet. Mistrzostwo Świata siedemdziesiąt cztery i zwycięski gol w finale z Holandią. Mistrzostwo Europy siedemdziesiąt dwa i dwa gole w finale Z S R R. A na dokładkę trzecie miejsce Mundialu siedemdziesiąt i przede wszystkim tytuł Króla Strzelców za dziesięć goli. Lepsi indywidualnie byli tylko Sándor Kocsis w pięćdziesiątym czwartym roku i Just Fontaine w pięćdziesiątym ósmym. Za rok siedemdziesiąty dostał złotą piłkę. Trener Erich Ribbeck powiedział, że oddałby dwóch Beckenbauerów za jednego Müllera. Z kolei sam Beckenbauer twierdzi, że miał szczęście grając w jednej drużynie z Müllerem, bo na treningach w ogóle sobie z nim nie radził. Budową ciała bardziej przypominał ciężarowca. Niewysoki, krótkie nogi, za to monstrualnie silne. Jego udo miało w obwodzie sześćdziesiąt cztery centymetry, o sześć więcej niż u Roberto Carlosa. Trudno go było przewrócić, a do tego dysponował wspaniałym przyspieszeniem i świetną skocznością. Mówi się, że strzelał brzydkie gole, z bliska wpychał piłkę do bramki. Akurat w finale Pucharu Mistrzów z Atletico trafiał pięknie. Z bardzo ostrego kąta w narożniku pola bramkowego strzelił w okienko, a następnie z linii pola karnego cudownie przelobował Miguela Reinę. Po zakończeniu kariery nie radził sobie tak jak na boisku. Popadł w alkoholizm. Pomocną dłoń wyciągnęli koledzy z Bayernu, Beckenbauer i Hoeneß. Dali mu posadę trenera rezerw, a do tego załatwili umowę na stworzenie kolekcji sprzętu sportowego sygnowanej nazwiskiem Müllera. Dzięki temu stanął na nogi. Dziś zmaga się z chorobą Alzheimera.